Po tym, jak jej kalendarz zawodowy zaczął świecić pustkami, Edyta Jungowska, pięćdziesiąt trzy lat, znalazła się w trudnym momencie życia. Na szczęście mogła liczyć na ukochanego, który wpadł na pomysł, że założą wydawnictwo. Niebawem gwiazdę zobaczymy też ponownie na ekranie. Jej ostatnia wypowiedź nie pozostawia wątpliwości, wraca na mały ekran. Zagrałam w Ojcu Mateuszu, zdradza Edyta Jungowska. Z telewizją rozstała się sześć lat temu, kiedy polsatowski serial dwa X L zniknął z anteny po dwóch miesiącach emisji. To był ciężki czas. Krytycy podziwiali jej talent, ale kalendarz zaczął świecić pustkami. Zamknęła się w sobie, poddała negatywnym emocjom. W tym trudnym momencie nie została sama. Partner, Rafał Sabara, pięćdziesiąt lat, jest nie tylko scenarzystą i reżyserem, ale ma talent do biznesu. Postanowili założyć wydawnictwo z książkami i audiobookami dla dzieci. Kierowała nami pasja i chęć zrobienia czegoś wyjątkowego, mówi Edyta. W nowym biznesie odnaleźli się znakomicie. Życiowy partner przekonał ją, że ona idealnie nadaje się do przeczytania i nagrania książki o przygodach Pippi Pończoszanki autorstwa Astrid Lindgren. Wykazał się biznesową intuicją, audiobooki z głosem Edyty Pippi przypadły do gustu dużym i małym. Aktorka myśli o nagraniu kolejnych książek z ulubionymi postaciami z dzieciństwa, gdy wróci z planu ojca Mateusza. Do ukochanego ma zaufanie jako biznesmena i partnera na życie. Podziwia jego smykałkę do interesów, ale przede wszystkim wrażliwość. Pomogło jej to przetrwać ostatnie trudne lata. Rafał jest empatyczny. W dużej mierze ta jego empatia spowodowała, że możemy być razem, chwali ukochanego.